Cześć, cześć. Tu Zając. Tak jak obiecałem, mam dzisiaj dla was, w sumie to dla mnie, ale wy to poglądacie, paczuszkę, którą PKS-em dostałem. Niepozorna, aczkolwiek w środku jest, tak jak już wspominałem w ostatnim filmiku, dorosła samiczka po kokonie Avicularia laeta oraz młoda, półmłoda, średnia <laughs> samiczka P. regalis, nie regalis, ornaty, tak? Tak, ornatę zamówiłem. No, to zrobimy to na jakimś Turbo Expressie. Przygotowałem im dwa terraryjka. Akurat cholera nie miałem na stanie dwóch wysokich, także musiałem awaryjnie jedno takie bardziej naziemne. Chyba tam awikularię wpakuję, nie wiem, zobaczymy, jak te pająki w ogóle wyglądają. No to co, otwieramy paczuszkę. Trochę było jaj, bo bus się spóźnił, myślałem, że uciekł, także już miałem jechać tam, gdzie docelowo jechał, czyli do Zakopanego. Ale się udało, że się udało. Kurde, nie mam nożyczek ani nic. Czemu ja o tym nie pomyślałem? Kurwa. Sekundę. Dobra, poradzimy sobie bez. Nie takie rzeczy się robiło, nie? Nie ukrywam, że jestem mega ciekawy, jak to tam wygląda. Po prostu mnie kusiło tak niewiarygodnie, bo pajączki odebrałem ze 2 godziny temu, także jeszcze miałem trochę do załatwienia. O, tutaj już coś tam ładnego widać. Ornatka chyba. No i naprawdę miałem niebywałą ochotę to otworzyć, ale zdecydowałem, dobra, przy filmiku. Łatwiej byłoby z nożyczkami. Oj, przepraszam najmocniej. No? No, ej stary, wiesz co, nagrywam film. Dla moich słuchaczy. Za chwilkę, dobra? No, oddzwonię, na razie. Taka tam przerwa techniczna, ale jedziemy dalej. Ale jestem ciekawy. Naprawdę, cholernie ciekawy. Jeszcze mi się śpieszy tak strasznie. Niebywale. Nie. Sekundę, my tutaj musimy sobie... O, widzę. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie jestem chyba ciekawy 3 razy bardziej od was, co w sumie nie jest dziwne. No i co my tu mamy?
No różnica w wielkości jest, zważając, że ten na górze jest dorosły. <laughs> No, to tutaj mamy Avilaetę. Nie wiem, czy ona jest szybka, czy agresywna, nie wiem. A no to akurat myślę tutaj do tego... O, to zejdzie na dalszy plan. O, tak zrobimy. To przybliżę tutaj. Taki szybko, szybko jakieś wystrojonko zrobiłem, żeby było. No nawet zapajęczynowała. Taka mikrunia mała. No nie jest to największy gatunek Avicularia. O. No, wiecie co, ja dzisiaj handlingu nie będę uprawiał ze względu na to, że nie mam bladego pojęcia, jak ten pająk się zachowuje. No. No tam siedzi Awika. Nie wiem, czy coś więcej dodać o niej, czy nie. Może ją trochę wkurzymy, niech sobie pobiega, nie? O. Aha, bo ja to wiecie co, to za chwilę wam dam zbliżenie, bo mam stałego fokusa. Nie mogę teraz zostawić bliżej ostrości. Dobra. Dobra, wracamy ze zbliżeniem. No ładna jest. Znaczy, no jest nietypowa, prawda? Avicularia jednak słyną z tego, że są trochę bardziej kolorowe. Aczkolwiek no, stawiająca się Avicularia. Tego, no nie, tego nie było. <laughs> Dobra, niech ona tam wraca sobie do tego gniazdka swojego. No. Hop. Taka jest. Dobra. Nie myślcie sobie, że poe też wam tak będę pokazywał, kurczę, na terrarium. <laughs> Nie mam zamiaru ryzykować. To może byśmy ją już przesunęli gdzieś tam. Na razie wsadzili. Niech siedzi. A teraz drugi byk. No już. O. No to bydle jest zdecydowanie większe. Uhuhu. No tak dużej poetki jeszcze nie miałem. Największa to była ta striata, którą mieliście okazję podziwiać w filmiku. Jak to za to zabrać? No wiecie co, ja chyba to pudełko tam wsadzę i ją delikatnie wypłoszę. W miarę możliwości. Bo jednak Teraz się postaram jakieś bliższe ujęcie jej tam zrobić. Patrzę na to, że jest jeszcze trochę oziębła. Nie będzie chciała robić żadnych jaj. No śliczna jest. Może, kurde, coś mi się tak ręka trzęsie. Postaram się, żeby się nie trzęsła. Żebyście jednak coś tam widzieli. No ładna jest. No jest taka zadbana, grubiutka. No. Jak mnie użrę zaraz, to będę miał. No ale czego to się nie robi dla widzów, prawda? Ładna jest. Jestem zadowolony naprawdę z zakupu. Strasznie. No. To co, zamykamy poetę. Niech się miewa jak najlepiej. Życzcie mi tego. Z racji tego, że striata już jest na wykończeniu i raczej nic się nie zmieni w tym kierunku. No, także to jest tyle, także super, cieszę się z tego, że ktoś tam z Was dotrwał do końca tego momentu. Pajączki się miewają super, jechały z Wrocławia do Krakowa, także jechały bodajże 5 godzin z hakiem albo niecałe 5, nie wiem jak to wyglądało, nie pamiętam. No ale summa summarum są w nowych domkach, mają się świetnie. Bądźcie pewni, że będę tam zdawał relacje, jak się zalokowały, jak się zagnieździły tutaj, także super. To tyle. Do następnego razu, który będzie, miejmy nadzieję, niebawem, jak mi wpadnie coś do głowy. Hodowli jeszcze nie będę pokazywał, zostawię to na później. No, także super, na razie trzymajcie się i cześć.